Przygotuję dzisiaj szejka. Będzie mega bombą witaminową. To połączenie składników mineralnych, witamin i zdrowych tłuszczy, dzięki którym wasza skóra, włosy i paznokcie będą w świetnej kondycji. Myślę, że warto spróbować. Zaczynam od awokado. Jest to owoc z bardzo dużą zawartością niezbędnych i nasyconych kwasów tłuszczowych. Głównym składnikiem, który tutaj jest cenny, to jest kwas omega-3. Pozbywamy się pestki. Tłuszcze są też niezbędne, żeby przyswajały się witaminy rozpuszczalne w tłuszczach, jak A i E, witaminy młodości. Kolejnym ważnym składnikiem jest witamina C. Ja akurat dzisiaj wybrałam kiwi, które jest bardzo bogate w witaminę C, a ta przyczynia się do wzmożonej produkcji kolagenu. Do tego dokładamy jeszcze zielone warzywa liściaste. W moim przypadku jest to szpinak, ponieważ zawiera duże ilości kwasu foliowego, który powoduje szybszy wzrost komórek. Składniki zawarte w szpinaku wymiatają wolne rodniki. Działanie oczyszczające posiada również ogórek. W dużej mierze składa się z wody, ale ta woda na poziomie komórkowym też jest nam bardzo potrzebna. Nawilżamy się od środka. Do tego jeszcze użyję tłoczony sok jabłkowy, który zawiera duże ilości witaminy C, a ta jest królową wśród witamin wpływających na dobrą kondycję włosów, skóry i paznokci. Żeby witaminy A i E, które tutaj się znajdują, były idealnie przyswajane przez nasz organizm, musimy dodać jeszcze zdrowych tłuszczy, a znajdziemy je w siemieniu lnianym. Ale co jest ważne, nie podajemy go w całości, ponieważ wtedy dużo wolniej uwalniają się kwasy tłuszczowe omega-3, dlatego wystarczy je lekko rozdrobnić w moździerzu. Taki zielony shake to prawie jak eliksir młodości. Skarbnica witamin i minerałów. Jeszcze pietruszka do ozdobienia mojego pięknego szejka. Na zdrowie.
Soki i napoje, które wybierała Michalina, nie zawierają kwasów tłuszczowych wspomagających rozpuszczanie witamin A i E. Natomiast shake Justyny jest źródłem kwasów omega-3 ułatwiających przyswajanie tych witamin i nie zawiera cukru dodanego.
Smakuje?
Nawet bardziej niż się spodziewałam, co to?
To jest alternatywa dla Twoich napojów.
No.
Jest to shake warzywno-owocowy, cała bomba witamin i składników mineralnych, świeżo przygotowany.
Jest jeszcze jedna rzecz, która mi się bardzo podoba w tej kompozycji.
Proszę się.
Zawartość tłuszczu. Czyli te witaminy, które się rozpuszczają w tłuszczu, będą lepiej przyswajalne dzięki temu, że shake zawiera awokado i siemię lniane.
Pycha, na pewno będę go piła codziennie.